Został jeden wróg.
Jestem kurwa taki dobry.
Backside, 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 backside.
Omen, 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 omen!
Ja pierdolę.
Uwaga na oczy!
Zabij się.
Błysk! Mam gotowego ulta!
Został jeden wróg.
Uuu.
Klatka odpalona. Muszę chwilę odczekać.
Został jeden wróg.
Głupiec.
Został jeden gracz.
Czemu tak?
Leć, Adam, leć! O kurwa! O kurwa! Dobra, let's go.
Dobra, tutaj przeżyję, tutaj przeżyję. A ty nie wiem, czy ty przeżyjesz. Ale chyba... O kur...
Jesteś kurwa tępy.
Ja przeżyję, ale nie wiem, czy ty przeżyjesz. I chuj. Sprawny trap.
No.
Kosę dostaję.
O.
He missed knife.
Został jeden Został jeden gracz.
Box, box, box.
Jest!
Nice.
Dobrze! Dobrze!
Oj, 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 ale pozycja.
On ma 15 lat.
O kurwa!
Ty nie robię, no powiedz.
Jesteś kurwą. No na chuj tam leziesz, kurwo. O, następny.
Spike leży na środku.
Ej. O, mi daje lucky tapa, no nie mogę.
Cel gryzie piach.
Inside.
Stwierdzam zgon.
Lol. Half HP Omen. Nie mogę w to uwierzyć.